Siemano, to ja znowu. Słowem wstępu. Będzie to film, jak nie przeprowadzać pomiaru luzu olejowego. Z tego względu, że poszedł mi on nie najlepiej. Znaczy coś tam, coś tam pokazało, ale ja tam popełniłem szereg błędów, który już teraz, żeby zaoszczędzić wam czasu, bo czas to pieniądz, Wam przekażę. Co zrobiłem źle? Na pewno upewnijcie się, że <laughs> jak skręcacie podporę wału, to że pod, te, pod, pod tą podporę wału, pomporę? Podporę wału nic się nie dostało. To jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że mój plan obejmował coś takiego, że ja sobie pomierzę nie, że na jednym czopie yy, wału yy, ten luz, tylko na wszystkich naraz. Że wszędzie zmierzę od razu. I nie wiem, czy to nie było błędem. Nie wiem, bo mogło to stanowić trochę dystansu więcej. Ja wiem, że to jest plastelina, ale też kolejny punkt to było dosyć zimno. Bo pamiętam, że mi normalnie ręce tam grabiały. Co by mogło oznaczać, że ten materiał po prostu się nie chciał rozpłaszczyć ze względu na temperaturę. Przypuszczam, że może być, że tam w odpowiednich temperaturach powinno się to stosować, a w innych nie. W każdym bądź razie mi ten luz olejowy, pomiar jego wyszedł tak średnio, bym powiedział.
Może i robimy k***wo. Ale kto robi dobrze?
I wstrzymywałem się z montażem tego materiału, bo myślałem, że jeszcze raz przeprowadzę ten pomiar luzu olejowego. No ale tato mnie trochę odwiódł od tego pomysłu, bo mi powiedział, że raz, że mam tu już poskręcane wszystko i znowu będę się bawił w rozkręcanie tego, to niepotrzebne sranie się. Wał się ładnie obraca, nie ma luzu, jak nim majtać czy cokolwiek. Z tego, co widzieliśmy tam na tych pomiarach, no to mówię, wyszło to średnio, ale coś tam pokazało, że jakby w górnej granicy to się mieści. No i jeszcze też kolejna kwestia jest taka, że mówi mi tato, że te śruby, które trzymają podporę wału, no one w zasadzie to są śruby jak śruby, nie? No tylko że ja je wkręcam, wykręcam z, moment, z momentami, dowalam je tam i żeby po prostu ze śrubami się tam nic nie stało, żeby tam gdzieś gwincik się, wiecie, nie, nie przeskoczył czy coś, żeby potem po prostu nie było sraczki z tym. Dlatego e, ja odpuściłem już kolejne pomiary luzu. Zresztą, no, wyjdzie co wyjdzie. No i mówi mi tato też, no jeśli by się okazało, że jest źle, to co? To co wtedy? No mówię, nie wiem, no szli wał, inne panewki. Mówi, będzie dobrze. Będzie dobrze, bo ten luz, mówię, w górnej granicy gdzieś tam się mieścił. E, najważniejsze, że nie jest dociśnięty, dowalony na, na hama i że silnik się raczej nie powinien zatrzeć, bo nie jest za ciasno po prostu. No, w każdym razie tyle słowem wstępu. Zapraszam na seans.
Gdy patrzę na auta, to widzę rozjebany hajs.
Z racji tego, że jeszcze nie mam panewek, To dzisiaj zajmiemy się przełożeniem tej całej rurki i pompy wody do tamtego silnika, bo ta jest ładniejsza, ta jest świeżutka, a tamta mniej. Było odkręcanie już zrobione. Pompa wody dołączy do zaszczytnego grona przydasiów, bo uszczelka mi się wysrała. Będę musiał zamówić albo dorobić nową. Słuchajcie, dzień już, bo nie wiem, bo to ja już nawet nie będę mówił, bo to się strasznie rozwleka, bo to na przykład załatwienie kluczy dynamometrycznych od znajomego, no to jednego dnia pasowało mi, jednego innego dnia pasowało jemu. Zgrać się, jeszcze upewnić się, że zakresy mi się tam będą zgadzać i tak dalej, no to to jest wszystko, wszystko czas. Trochę mi się to przeciągnęło. Przesyłka, yy, przesyłka panewek głównych też zajęła troszkę dłużej, niż bym się spodziewał, ponieważ miały być w moim założeniu, jeśli zamawiałem to w niedzielę, to w poniedziałek wysyłka, we wtorek są u mnie. Były u mnie w środę, ale mam klucze, mam klucze nawet dwa dynamometryczne od znajomego pożyczone. Kuba, bardzo dziękuję, jeśli byś kiedyś to oglądał, bo ratujesz mi trochę dupę. W sensie to, kurde, klucze dynamometryczne, taki klucz pojedynczy ze wszystkimi zakresami, jakie by mnie interesowały, kosztuje, nie wiem, tam z siedemdziesiąt złotych. Aczkolwiek mam nadzieję, że ja ten klucz kupię, kupię, że ja te klucze pożyczę i to będzie akcja jednorazowa, że ja nie będę musiał ich używać już Bóg wie tam ile, a i tak z częściami popłynąłem, bo a tu kupię droższe panewki, a tutaj coś tam, tutaj się okazało, że uszczelka taka sraka owaka musi być założona nowa, a kurcze są słabo dostępne, dodatkowo kosztują tam trochę, no i się ta kasa trochę przelała i to tak jak, nie wiem, tam gdzieś na którymś, gdzieś tam na którymś, w którymś fragmencie, w którymś materiale już mówiłem, że miał być budżet do tysiąca, jak nie, to sprzedaję to w pizdu. E, już mówiłem, że zmieniłem zdanie, że w sumie skoro mam to rozgrzebane, wszystko dobrze to rokuje, no to jestem w stanie dorzucić parę tych stówek jeszcze i zrobić to po prostu, no, dla własnej, dla własnej ciekawości, czy rozbierając silnik będę w stanie go później e, poskładać z powrotem, no i czy on będzie w stanie odpalić i normalnie pracować, nie? W sensie Trochę kosztowny eksperyment, nie powiem, bo te tysiąc złotych tak sobie zaryzykować to jest, to jest no dla mnie nie tak mało. Aczkolwiek z drugiej strony też e, no wierzę w to, że skręcając to zgodnie z instrukcją i podpinając z powrotem, no powinno to odpalić. No kurczę, nie jest to jakaś duża filozofia, nie? Zwłaszcza, że mam te manua... Kurwa, manuale. Nie wziąłem manuali. Dobra. Yy... Znaczy nie wziąłem ich, ale mam je w telefonie, więc będę musiał się posiłkować materiałami z telefonu. Plan na dziś. Plan na dziś, słuchajcie, moi drodzy, to jest na pewno... E, na pewno będę chciał e, założyć wał, założyć panewki, pan, najpierw panewki w sumie, potem wał, skręcić to wszystko z odpowiednimi momentami, tak jak książka nakazuje. I y, tym samym jeszcze przed y, włożeniem wału, znaczy po włożeniu wału, ale po, przed y, nałożeniem y, podpory wału, y, chciałbym wrzucić te paski pomiarowe, te, te takie plasticzki, y, które tam pokazywałem po dziesięć złotych sztuka. No i po prostu skręcić to tak jak książka nakazała i dokonać pomiaru luzu olejowego, który mi zweryfikuje, czy panewki dobrze leżą i czy po złożeniu całego silnika ja odpalając ten silnik go po prostu nie zacznę zacierać z automatu. To jest właśnie potrzebne, po, po, po to jest właśnie ten luz olejowy potrzebny. No i ewentualnie jeśli to zejdzie w miarę szybko, jeśli luz okaże się w porządku, no to po prostu skręcić ten wał na szybko, no, na szybko, na stałe. E, aczkolwiek ja od razu muszę przyznać, że jestem po nocce dzisiaj. Jest godzina już... Czekajcie. Zaraz będzie szesnasta. Ja tak około siedemnastej, osiemnastej muszę sobie walnąć takie dwie godziny snu jeszcze, żeby sobie rozpieprzyć elegancko zegar biologiczny, żeby nie spać na, w nocy po prostu w trakcie pracy. Myślę, że powinno się udać dokonać tego pomiaru luzu olejowego.
Są i nowe paneweczki. Firma się też ze mną kontaktowała, polecam. To się nazywa firma Thompson. Fajnie, że poinformowali, bo mówili, że część będzie odpakowana, bo była gdzieś tam przymierzona do bloku silnika, ale w związku z tym, że było to odpakowane, a no ja płaciłem za nowy towar, no to otrzymałem jeszcze dziesięć procent rabatu od nich tam. Obniżyli mi po prostu cenę za te części, więc polecam. Fajnie. Sama firma y, panewek King Racing podobno też jest dobra, więc mam nadzieję, że ten silnik jeszcze kiedyś będzie żył i jeśli uda się go doprowadzić do stanu użyteczności kiedyś, to że te panewki trochę w nim posłużą. Teraz tak, tutaj mamy takie Panewki oporowe od wału. To są od wału, który był przytarty. Z racji tego, że bierzemy wał z tamtego, z tamtego silnika, to też sobie te panewki z tamtego wału przełożę bezpośrednio. Tutaj te panewki muszę jeszcze powyciągać. Jak je już powyciągam, oczyścić oczywiście wszystko z oleju, żeby wszystko było tutaj na sucho. Nowe paneweczki już leżą w bloku. Zaraz sobie tutaj jeszcze e, sprawdzę, czy ja w ogóle dobrze tutaj to wszystko zrobiłem, bo nie wiem, bo <laughs> ja, ja nigdy w życiu panewek nie zakładałem, to nawet nie wiem, czy ja dobrze założyłem. Sprawdzę sobie jeszcze wszystko zgodnie z manualem, czy, czy tutaj się zgadza. No i zaraz idę po podporę wału. Podporę wału też uzbroję w te, w te wszystkie pierdolety, w te paneweczki. No i będę ucinał te paski prawdopodobnie pomiarowe, no i będę się starał to skręcić za moment. Taka tutaj, takie przemyślenia mnie naszły, jak zawsze przy jakiejś takiej robótce, jak sobie paluszkami tam dłubię. Jestem w trakcie czyszczenia podpory wału. To się chyba tak profesjonalnie nazywa, bo tak przynajmniej podobny element, jak sobie zapisałem do poprzedniego gdzieś tam filmu, miałem na pulpicie, to był podpisany jako podpora wału i wyglądał identycznie. A więc czyszczę teraz podporę wału celem, no wyjąłem stare panewki, będę zakładał tutaj nowe, też takie właśnie ładne, wzmacniane podobno. Myślę, że myślę, że faktycznie może tak być. Niemniej jednak bardziej chciałem się skupić tutaj na tym, czym ja, ty, czym ja to czyszczę. To jest, słuchajcie, ścierniwo bezpyłowe tak zwane. Załatwiłem, <laughs> załatwiłem z roboty.
On nie, że ukradł. On załatwił, z pracy załatwił.
Tylko mu zostało. Załatwił pracę.
Kurwa, gdzie ukradł? Ta, za ukradł.
Chodzi o to, że specjalnie wziąłem i chciałem zrobić to ścierniwem bezpyłowym, aby, no jak nazwa wskazuje, nie zostawiało to pyłu. Niestety jednak okazuje się, że to ścierniwo bezpyłowe ma bardzo brzydką właściwość, mianowicie tutaj jest bardzo dużo takich ostrawych krawędzi i w momencie kiedy, ja nie wiem, czy to będzie widać, w momencie kiedy wy to będziecie wycierać takim ścierniwem bezpyłowym, to tutaj nam się takie bardzo niewielkie jednak resztki tego, tego ścierniwa osadzają, a czasem takie nawet dłuższe nitki, więc no nie wiem, ja to już tutaj pokończę i po prostu będę bardzo uważnie sprawdzał, czy to wszystko nie jest tutaj, o właśnie, o czymś, nie wiem, czy tutaj będzie teraz widać. Chodzi mi konkretnie o właśnie o takie pypcie. Takie pypcie zostają właśnie na ostrych krawędziach po wycieraniu, więc no ja tutaj będę bardzo uważny i ostrożny i będę wszystkie te pypcie zabierał, jednakże no nie polecam na przyszłość, chyba będę po prostu używał jakichś zwykłych materiałów typu zwykła szmata, taka tylko czysta i myślę, że chyba będzie lepszy efekt niż tym. Yo, powinienem iść spać, ale kuźwa, Siedzę przy tym wale. Nie wiem, czy będzie to widać, muszę sobie latarkę wziąć. O, całe szczęście, że tutaj jest. Pokroiłem sobie te paseczki. Yy, zostanie mi tutaj jakiś, nie wiem, jeden złoty yy, w walucie paskowej. Więcej info priv, jakby ktoś chciał odkupić. Yy, więc tak, wał mam już tutaj wsadzony. Tak sobie luźno dynda. I teraz tak. O, tutaj są te paseczki. Widać je chyba. Widać, nie widać. Teraz widać. Tutaj, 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 tutaj. Generalnie na czopach wału sobie to wszystko położyłem. E, tutaj mamy podporę wału uzbrojoną już w nowe panewki. E, więc teraz jedyne, co mi pozostaje, to podporę wału nałożyć na to delikatnie i zacząć za pomocą tych śrub skręcać. Ogólnie te śruby mają mieć siedemdziesiąt, nie więcej niż siedemdziesiąt jeden i jeden milimetra. Ja myślałem, że one mają mieć równo siedemdziesiąt jeden i jeden i mierzymy z tatą, wychodzi na to, że, że śruby za krótkie mamy. Ale dopiero potem doczytałem, że w instrukcji jest, że one mają mieć do. Co oznacza, że nie mogą być dłuższe, no bo jak będą dłuższe, no to gdzieś tam może rozpieprzyć gwint czy coś. W każdym razie śruby są ok, są pomierzone, bo też nie było pewne, czy będą w porządku po strzale, jaki zaliczył ten silnik, ponieważ te śruby, które tutaj widzicie, ta podpora oraz ten wał pochodzą wszystkie z tamtego rozpieprzonego silnika. Tutaj, tak jak możecie się domyślić, mamy blok z silnika, w którym tam przytarłem wał. No i właśnie w ten sposób to się wszystko rozgrywa, więc śruby są w porządku. Tu już wszystko jest ponakładane. Będę nakładał teraz podpory wału i będę to powoli już skręcał kluczem dynamometrycznym. Po dokręceniu tego wszystkiego, e, niestety nie mogę tego nagrać, bo nie instrukcji zapomniałem, i, a instrukcję mam na telefonie, a telefonem nagrywam, więc niestety będę musiał to e, sobie po prostu na bieżąco śledzić, e, bo tam mam opisaną kolejność, w jakiej mamy dokręcać podporę wału. E, tyle no. Nie wiem, kurwa, czy ja coś źle robię, czy co, ale wsadzam to delikatnie, tak jak mówili, e, dobrą stroną, bo strzałka ma iść w tą stronę, w stronę rozrządu. E, tutaj ma być skrzynia biegów. No i <laughs> kurwa, patrzcie, jaka tu jest szpara. I najlepsze, że to się nie chce zgrać za chuja. W sensie ja tutaj manipuluję tym, próbuję to jakoś ten. Nie wiem, czy to ma być taki zamek zabezpieczający, czy kurwa chuj wie co. Ale nie wiem, czy się nie, <laughs> czy się nie okaże tak, że podpora wału się po prostu od strzału wygięła i yy, Sam wał wyjdzie, że jest dobry, ale podporę trzeba będzie zmienić. Podporę mam gdzieś z tego drugiego silnika, kurwa, tylko to znowu, kurwa, przeczyść, przezbrój, kurwa, załóż. Ja pierdolę. Kuźwa, utaplałem cały telefon, smażę, cały pływam. To jest druga podpora. <laughs> Co jest lepsze, tutaj też nie przylega. To ja, że tam było, że gentle, czy tam carefully, kurwa, że, że ostrożnie, kurwa, zrób. No to chciałem ostrożnie zrobić. To są szpary jak cholera. I teraz pytanie, w sensie domyślam się, że to może być forma zamka, zwłaszcza że na to mogłoby wskazywać to, jak tutaj elegancko jest to, nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Wydaje się jak zatrzask, taki trapezowata końcówka jest. Yy, I trapezowata? Chuj wie jaka. W każdym razie yy, nie wiem, chyba chodzi o to, że trzeba to po prostu nałożyć i zacząć skręcać i to się samo dociśnie, no bo innego wyjścia nie mam, bo skoro dwie podpory wału nie, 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 ten, nie chcą się spasować, to nie jest tak, że one są tutaj na wale krzywe, bo one... Kurwa, z tą ostrością dzisiaj. O, bo one mają tutaj normalnie szparę, one całe, na całej długości tutaj są, yy, no, że nie przylegają, nie? Więc wychodzi na to, że yy, jest to jakaś forma zabezpieczenia i po prostu trzeba to nałożyć i zacząć skręcać, no bo innej rady nie ma. Se chuja wafla dzisiaj skręcę. Już tutaj wszystko przygotowałem, żeby tutaj wkręcić i tak dalej. No stwierdziłem, a pierwsze sobie zobaczę na te klucze dynamometryczne w ogóle. No i co się okazało? Ja sobie wziąłem bardzo fajny klucz. Słuchajcie, tutaj znajomy mi zapożyczył. Mamy tutaj ustawione dwadzieścia pięć niuta równiutkie. Elegancko jest. Tam tolerancja jest plus minus dwa, więc nawet jeśli nie jest dokładnie i was teraz kłamię, to jest w tolerancji w każdym razie. No i bardzo fajnie, wszystko ten, elegancko. Znalazłem sobie, jaki to ma być klucz. Klucz czternaście tutaj wchodzi. No i biorę sobie końcówkę i kurwa nie pasi. A nie pasi dlatego, że się okazuje, że ten oto tutaj gagatek to jest, słuchajcie, <laughs> nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, trzy ósme kluczyk. Muszę do motor-, do, Boże, do narzędziowego jechać i muszę tą kupić. Reduction. Reduction, bo bez reduction nie ma, nie będzie ten, nie będzie pomiaru. Kuźwa i znowu dzień roboty w dupę psu. Tutaj mamy najniższy zakres dwadzieścia osiem, a to się nie mieści w naszej tolerancji, a ja będę się starał robić to wszystko jak najlepiej, więc yy, niestety ten klucz odpada. Mam dwa klucze, żadnym nie idę ani jednym.
Takie gówno, całe pięć złotych, przejściówka z trzy ósme na jedna druga wedle gościa. Mam nadzieję, że się nie pomylił, że to nie jest z jednej drugiej na trzy ósme, bo się wkurzę. E, no, przez ten taki badziew za pięć złotych wczoraj nie zrobiłem tego, co miałem zrobić. O, jeszcze ostrości nie łapię, zajebiście. O, no i co, no, zwarty, gotowy, wymęczony. Trzecia z czterech nocek za mną, dzisiaj ostatnia. Jest godzina piętnasta trzydzieści siedem. O dwudziestej pierwszej do roboty trzeba jechać. Jedziemy działać. Nie chciało mi się nagrywać, bo tutaj sobie gadaliśmy z tatą i tak dalej. E, pomiary już zrobiliśmy. E, mieści się tutaj w, w tej wartości. Uwaga, nie słuchajcie tego człowieka, jest pijany lub niespełna rozumu. To, co pokazuje, to jest <laughs> pomiar yy, prześwitu, jeśli by przyłożyć jakąś bardzo płaską powierzchnię do bloku silnika, to jest pod głowicę. Ja tam nie wiem, ja tam miałem jakąś stronę otwartą, ale mi się chyba te manuale pozamykały i no po prostu ja tam, tam jest w manualu spis, ja tam zresztą pokażę gdzieś tutaj, macie w tym momencie zdjęcie też z takiej tej specjalnej linijki do tego plasticzku, do tej, do tej plasteliny. Ale to, co ja pokazuję, to tak, to nie jest to, żeby mi tam nikt nie powiedział, kurwa debilu, to, <laughs> to nie jest ten pomiar, ja wiem. Ja nie wiem, co ja, nie wiem, co autor miał na myśli, nie patrzcie na to, to po prostu pokazuje coś, nie, co nie dotyczy akurat tematu, ale e, faktycznie luz mieścił się tam w górnej e, granicy limitu. Ale to też się okazało, kuźwa, że ja tutaj te podpory wyciągałem, przekładałem i tak dalej, gdzieś kawałek tutaj uszczelki się od pompy oleju dostał e, podczas skręcania, więc ten pomiar też nie jest idealny. Prawdopodobnie zaciaśniłoby się to jeszcze troszkę, bo tutaj kawałek uszczelki, gdzieś tam kawałek silikonu jeszcze zalegał, mówię. To wszystko się wzięło głównie z tego, że ja wyciągałem i wkładałem ten wał. Te plasticzki, które się rozpłaszczały, czyszczę. Smaruję wszystko olejem i tak dla satysfakcji zakręcę sobie po prostu wałem. Możliwe, że to jeszcze rozmontuję i zmontuję to na przykład, nie wiem, nie na oleju silnikowym, tylko na jakimś innym smarowidle, żeby po prostu zapobiec przytarciu silnika na, na dzień dobry po starcie. No, na ten moment na pewno jeśli skręcę ten wał, nawet załóżmy, że tak jak mówiłem, na oleju silnikowym i już to będzie miało zostać, to jestem na kolejnym etapie takim, że muszę zamówić takie, taką uszczelkę. To są te uszczelnienia wału na tą stronę, to jest strona skrzyni biegów, i na stronę rozrządową troszkę mniejszą uszczelkę, czy uszczelniacz bardziej, uszczelniacz wału.
Tak, po zamówieniu tego będę musiał zamówić też uszczelkę pompy oleju, podstawy filtra oleju, uszczelkę pompy wody, żeby tamtą stronę mieć po prostu już możliwie zmontowaną. Później panewki korbowodowe, montaż tłoków, jak tłoki to pierścienie tłokowe. Będzie się działo jeszcze, jeszcze, jeszcze daleka droga, ale już jestem na etapie, gdzie zaczynam skręcać faktycznie ten silnik. Już będzie więcej skręcania niż rozkręcania, o, w ten sposób. Österreich nie daje o sobie zapomnieć. To, co tutaj trzymam, to plastikowe pudełeczko. W nim będę zaraz maczał y, śruby od podpory wału. A to pudełeczko jest niczym innym jak opakowaniem trójkąta ostrzegawczego, który musiałem rozstawić pod Leoben, żeby oznaczyć auto. No nic, wał poczyszczony, podpory poczyszczone z tych plastików. Myślę, że zaraz to skręcę jeszcze na silniku olejowym, zakręcę sobie, tak jak mówiłem, i, i na dziś będzie to koniec. I trzeba będzie pozamawiać uszczelnienia i składać dalej.
Dobranoc, dobranoc, pora spać. Słoneczko zaszło, słoneczko zaszło. Dobranoc.